A miałeś kiedyś taką sytuację na, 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 na ulicy, że nie wiem, dziewczyna do ciebie, jakaś dziewczyna do ciebie podeszła, złapała cię za krocze i powiedziała: oj, przepraszam.
<laughs>
Takie, takie hardkorowe, ekstremalne.
No nie, zdarzały się takie sytuacje, że...
Bo ciekawi mnie to, jak ludzie postrzegają cię, wiesz, tacy, którzy są zafascynowani tobą.
Tak, no nie, nikt mnie tak nie złapał, o przepraszam, nie, ale nie, tak, tak, pomyliłem się, myślałem, że jajka na Wielkanoc.
Pomyliłem się.
Niektóre dziewczyny odwracały się, w sensie i wpadały na mnie tak znienacka, na przykład plecami, żebym, tak, żebym sobie, że specjalnie, tak, tak.
Żeby nie, nie pomyślał sobie, że, że specjalnie. O, stały trik.
To też było stały trik, myślę, że to jest, ale to też jest fajne, nie? Później się uśmiechaj, oj, przepraszam, przepraszam, no, no, no.
I tak, o, to pan? O Jezu, proszę.
<laughs> A miałem taką sytuację kiedyś na, yy, na imprezie.
No. Dawaj, dawaj.
Yy, pojechałem sobie jeszcze z kuzynem odpocząć, trochę yy, pochillować, wiesz jak to jest. No i podchodzi, nie, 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 ja nie drinkuję aż tak bardzo, nie?
A, przepraszam.
No. I <laughs> staram się unikać alkoholu, ale jeżeli mam już wypić, to dwie jakieś lampki, whisky i wszystko, nie?
No to co? Aha.